W zadaniu drugim musimy policzyć sobie, co tu mam policzyć w ogóle? Ile wynosi entalpia swobodna reakcji. No dobra, no to najpierw napiszemy sobie może wyrażenie na stałą równowagi w zależności od tych współczynników i ciśnień. No więc stała równowagi, czyli powiedzmy sobie ją oznaczę K po prostu. Tak będzie mi wygodniej, nic więcej. No jest to oczywiście iloczyn stężeń produktów, znaczy stężeń, no w tym przypadku będziemy używali sobie tych ciśnień, no ale jest to tak naprawdę stosunek ciśnienia tego, co tutaj nam podali, czyli to będzie dla amoniaku, czyli to jest 4 razy 10 do potęgi piątej, no przez takie ciśnienie wzorcowe tutaj, czyli przez 10 do potęgi piątej Pascala. No i to mamy do potęgi pierwszej, ponieważ tu mamy jedynkę oczywiście. Teraz może być kolejno azot, to będziemy mieli do potęgi jednej drugiej, czyli wpiszemy sobie 1 razy 10 do piątej przez 10 do piątej, tak samo jak i wcześniej, no i do tej potęgi jednej drugiej. A azot miał być, to nie, to moment. To azot było 3 tutaj. To sobie to 3 wstawiam. I do potęgi jednej drugiej oraz... No dobra, czyli co? Czyli teraz tu sobie wsadzimy to 1 razy 10 do potęgi piątej przez 10 do piątej. No i tutaj do tej potęgi, którą podano. No jedynka do wolnej potęgi to jest dalej jedynka, no ale to do potęgi 3 drugiej to trzeba i tak wpisać, więc możemy sobie zrobić tak. Trochę nieładnie, <laughs> ale niech tak zostanie. Teraz tak, to jest pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, więc ja sobie tutaj ją pomniejszę. No i kolejna rzecz to naszą stałą równowagi trzeba będzie sobie przekształcić. W tablicach stała równowagi wynosi 8,31 razy, no 8,31 tam jest w dżulach przez Kelvin razy mol. Oczywiście możemy sobie ją przekształcić na inną oczywiście jednostkę. Tutaj mamy kilodżula, więc tak też sobie przekształcę. Czyli mamy 8,31, to będzie, niech będzie R z primem załóżmy. No dobra, czyli wiemy, że 1 kilojoule ma w sobie 1000 jouli. Czyli nasze R prim będzie równe 8,31 razy 10 do minus trzeciej kilojoula przez Kelvin mol. No i tej stałej sobie użyjemy tutaj w równaniu, czyli my musimy obliczyć delta G.
Więc będę korzystał z tego równania delta GR, tam jakoś było zerem, czyli standardowa, plus R razy T, czyli tutaj R' razy T razy, no to nasze wyrażenie tak naprawdę. No tylko sobie może tutaj już zrobimy tak od razu, że ja sobie tutaj od razu to podstawię. Czyli my tam mamy minus 16,5 kJ na mol. Kilojula na mol. Dobra. Tylko że tutaj powinien być logarytm naturalny. Pewnie powiedziałem, ale nie napisałem, więc logarytm naturalny. To jest logarytm naturalny, żeby nie było. Dobra, poprawię sobie jeszcze to L może. Wyszło mi tak, że to nawet nie przypominało. Logarytm naturalny plus R, czyli 8, 31 razy 10 do minus trzeciej kilojula przez Kelvin mol. To jest bezwymiarowe oczywiście tutaj. No i ta temperatura jeszcze, czyli w kelwinach musimy ją wyrazić, prawda? Tam było 25 stopni, tak, tu jest 25. No więc wstawiam sobie 273 plus 25. No i to będziemy mieli kelwinów razy logarytm naturalny, no i z tej liczby. No to wyszło takie trochę duże, ale wystarczy teraz już wklepać wszystko w kalkulator. No ja tutaj wklepałem, no to wychodzi mi z tego minus 14. No tu jest 4,27, więc 4,3. No i jednostka, no to tak jak tutaj było podane zresztą kilojoule na mol. Kilojoule na mol. No i jeżeli ta liczba, czyli to delta G w tym przypadku jest mniejsza od zera, no to reakcja zachodzi w prawo, czyli tutaj w prawo, czyli w stronę tworzenia produktów. No i to w zasadzie tyle w tym zadaniu, także przechodzimy do kolejnego.